And a crooked little town, they were lost and never found. Fallen leaves, fallen leaves, fallen leaves on the ground. Run away before you drown, all the streets will beat you down.
trzy, dwa, jeden. Siemanko ludziska, witajcie w starym, dobrym Call of Duty Ghost, tata, jasne, dobrym. Eee, po raz kolejny oczywiście w serii Droga do Kema z każdej broni w trybie Free for All. Ale zezowałem teraz. Eee, no to nie był dobry początek. Ale słuchajcie, słuchajcie, jeszcze szansa na Kema jest. Chociaż nie, <laughs> sobie żartuję tylko, bo o, z tydzień nie grałem w Ghosta. Szedłem tylko ten filmik nakręcić. I cóż dalej? Nie wiem co dalej, nie wiem gdzie są przeciwnicy. Za wiele tu się... Aha, no fajnie, za wiele... W ogóle siedemdziesiąt gra... O siedemdziesiąt osób gra na Free for All. Więc no też nie mogłem za bardzo czegokolwiek zrobić. Trzy razy wcześniej z już gotowego lobby po prostu mnie wywaliło. No, mógłbyś dostać revenge respa. Gdzieś, ale nie dostałeś, widzę. Szkoda, chyba że za plecami dostał. Gdzie jesteście ludzie? Kurczę, szkoda, bo fajna mapa jest. A tylko nas trzech jest, cholera. Może być słabo. O. Tu mam jednego gagatka. Idzie, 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 idzie. Położę się, będę kampił na niego. Ależ to było profesjonalne zagranie z mojej strony. Tutaj dwóch gości nie biega na Dead Silence w ogóle. To jest akurat duży plus. Hmm. No nic, no mogę sobie na przykład spokojnie przeładować broń. Kurczę, dołączyłby ktoś, dołączyłby ktoś, byłoby ciekawie, wesoło. O, nie usłyszałem go. Ciekawe, czy Dead Silence ma. Poharatał mnie tak, że jedna kulka by starczyła, żeby mnie zabić. Ale na szczęście... Nie wiem, pójdę chyba do budynku na środku. Nade mną jest, okej. Jest nade mną gagatek.
Fajno, fajno, fajno. Mkniemy jak burza, trzy minuty meczu. Dalej we trzech gramy. No tutaj go słyszę idealnie. I kurde, ten pociąg musi tu przyjeżdżać. On mi tam granata rzucił? Normalnie aż się z... Nie wiem, po co przeładowuję, ale dobra, już sobie przeładowałem. Normalnie aż... Jestem na takim... No i gdzie on pobiegł, nie? Siema.
Specialist bonus achieved.
Strong Arma dostałem, naprawdę przydatna rzecz. Hmm. Ciężko tu z tymi... Na górze jest chyba. Nie, na dole już jest. Tam biegnie, dobra. <laughs> Dobra. So good. So good. No tu niby czysto. O nie! Co? Koniec gry. Hmm, no tak myślałem. Nie, jeszcze jeden został. Czyli to był host migration, tak? Musiał... O Boże, co tu się teraz wyprawia? Nie mogę teraz przejść. Co to się dzieje z tą grą? No trudno, taki meczyk po prostu wam puszczę jaki jest, bo, bo to jest trzeci z rzędu taki sam. Nikogo nie dołączę, bo nikt nie gra. Zrozumiała sprawa. O, podołączali teraz, fajnie. O, tylko lagi jak cholera, no właśnie coś się stało. Wywaliło mnie do głównego menu. Bo gra mi stoi, tak jak widzicie sami. Oj, ta gra jest zepsuta naprawdę, no to taki gameplay mam dzisiaj dla was. Wybaczycie. Nie wiem, co się stało. Nie no, gram, gram, patrzcie, gram dalej.
Nie, no stoję dalej jednak. <laughs> Jednak menu główne. No cóż, mam nadzieję, że gameplay wam się podobał. Streak numer dziewięć. Niestety gra mi nie pozwoliła dokończyć meczu. Ale następnym razem no zostanę w lobby z nimi, to mam nadzieję, że będzie to samo. W ogóle wchodzę... O jest, wreszcie mogę wejść na lobby leaderboard, bo wcześniej nawet nie mogłem wejść do tego. Ale widzicie, w tym lobby zagram jeszcze jeden meczyk, który zobaczycie w przyszłym tygodniu. Na razie, cześć.